Siemaneczko. Wtorek. Oglądałem ostatnio taki film z tego Bogdana, ale no ten. <laughs> Rzadko oglądam te filmy z rynku, bo mnie to nie interesuje, ale nawet całego nie obejrzałem, tylko komentarze. I tam niektóre osoby się o tych wolierach wypowiedziały, więc chciałbym się też wypowiedzieć, że gołąbki są trzymane w zamknięciu, że powinny być wolne, jak to można. A ja powiem wam tak. Obejrzałem sobie jeden, co komentował, to od filmik, nawet ma kilka filmów na YouTubie. Starszy pan, widać na emeryturze, po głosie słychać. Wartość gołębi od 5 pewno do 20 zł w gołębniku. I pan pisze, że powinny być otwierane, wypuszczane. Jak to można? Nakarmimy je razem i będę opowiadał. Jak to można tak stworzenie traktować? No ja powiem tak. Jak się chce coś osiągnąć w gołębiarce, nie? No to niektóre gołębie naprawdę są. Ja szukam mewki, nie wiem. Zobaczcie tego mewka, jaki podziewany. I on jest brudny. No w tą bułkę się wpierdziela. Jajka to jajecznica. Jajecznica, wszystko powywalane, ja już nie wiem. Ta chyba siedzi sama. Ta samica siedzi tu na jajkach, nie wiem czyich, tu jedno. A ten jej samiec siedzi na... O, już nie ma jajek. Ale były. <laughs> Też pewno jajecznica. Nie wiem, co się dzieje. No, więc tak, tak jak ja z tą mewką. Szukam już tyle czasu. Były na OLX-ie dwie fajne mewki. Jedna 4,5 stówy kosztowała. Tam chyba, nie wiem, około 200 km miałem do niej. Miałem zadzwonić, no na drugi dzień miałem zadzwonić, znikła. Pewno się sprzedała. I jeszcze jedna jest taka fajna siwa za 1000. Zobaczcie bidoka. Ale to jest taki głupi gołąb, że... Zobaczcie, woskówki, że on nie odpuszcza, nie? Chociaż ma tutaj jajka z tą swoją czarną. No i teraz sobie wyobraźcie sytuację, no za tysiaka, no nie wiem, 500, 600 to jeszcze bym dał. Mi tam nie są jakieś tam takie nadzwyczajne potrzebne. No może tamta jest warta 1000, nie wiem, by musiał Pojechać i zobaczyć. Bo po takiego gołębia to już trzeba jechać, nie z wysyłką. I tak, kupujesz takiego człowieku gołębia, nie wiem, za nawet 300 zł niech będzie. Jedziesz po niego z 200 km i co? I wypuszczasz go na pastwę, żeby, nie wiem, zginął. To i tak wiadomo, że ten gołąb jest spod woliery. Wypuszczasz go, żeby go zjadł jastrząb, żeby zginął. To jest właśnie takie dziwne. To tylko ludzie tak piszą, którzy nigdy w życiu gołębia jakiegoś, nie wiem, no droższego chyba niż za 5 dych nie mieli w gołębniku. Ta jasna mnie kosztowała 150, dokładnie 149. O, zamknąłem je, żeby sobie się półeczkę zdobyły. I ja ją wypuszczę i ucieknie, to ucieknie. No 150 zł to jeszcze pal licho. 100 km mam do Skierniewic. Najgorszy to jest ten czas. Marnotrawstwo czasu, którego nie wiem, może czy ja mam tak, a może się wypowiedzcie, czy tylko ja mam w tych czasach, że nie mam czasu na nic, czy może wy też tak macie, bo ja już nie wiem. No, sypniemy tutaj tym bobom. Ale starsza osoba, żeby tak się wypowiadała, starsze osoby to powinien już jakieś doświadczenie życiowe powinien mieć. Wiadomo, że ludzie pracują, nie mają czasu. Ja na przykład nie mam czasu. Od kwietnia zacznę je wypuszczać. Mam dużo pracy teraz. Ogólnie w pracy i w domu. Nie mam w ogóle na nie czasu. Zresztą widzicie, że nie mam czasu, bo już jest zaniedbane. Brudno jest. Jakieś skorupki, nie wiem, muszę to... Na młodych to mówię, mi tak nie zależy w tym roku, a muszę tu przejść się po tych jajkach. I tak to jest z tymi gołębiami wolierowymi. Mewka polska to jeszcze pal licho. Da się kilkaset złotych. Mówię, taka dobra mewka, bo ja tam nie wiem. Chociaż jakby ktoś chciał sprzedać tanio za stówę czy dwie, to ja bym chętnie kupił, nie? Jakąś mewkę wartą 500, a za stówkę. <laughs> Tak to bym ten, każdy by chętnie kupił.
Ale wrócąc się jeszcze do tych gołębi niektórych, a bocian to na mamki. Na przykład mewka hamburska. Nie do zdobycia. Praktycznie. To jest już naprawdę ewenement. I ludzie tu naprawdę do mnie przyjeżdżają kupę kilometrów. No i chyba nie po to, żeby sobie, nie wiem, kupić, zapłacić trochę tych pieniążków, no i wypuścić dla jastrzębia, no. To jest właśnie... Ja mam ich tutaj więcej, więc straty jakieś tam bym nie miał, jakby mi coś zginęło, bo mam ich po prostu na przekrzyżowanie i... No ale jak ktoś ma, nie wiem, dwie pary i jastrząb mu zjada samicę czy samca, to już jest dramat. <laughs> A nawet w Niemczech jest bardzo mało tych gołębi. Nie? Mewki? No tak to wygląda. Ja to nie mam... Ja tam ten... Takie to ja to wypuszczam, bo widzieliście, że latały. Jak już się wychowa pod wolierą, to już sobie siedzi pod wolierą, to już się nie... Pal licho z nimi. Się nie spuszczam nad nimi, ale ten... O tak, tamten mewek żółty. Też to wypuszczę. Jak pan nie przyjedzie i one tam już drugie jajka zniosły, to będzie sobie latał, tak jak te wiedeńskie. Nie wszystkie, ale tu nie wiem, chyba 30 sztuk ich jest. Na 30 sztuk to takie, co mi się podobają, zarąbiście, to może 10. <laughs> Nie, może z 15, no połowa. Reszta to też takie średniaki. Też będą wypuszczane. Tamte się dziobią. No tak to jest z tymi wolierami. Oglądałem film tego Bartka W. Szkoda tych gołębi, naprawdę kuna zrobiła robotę. Masakra.
Ja pierdzielę, co ja z wami mam, boby? Nie no, w weekend tu wejdę, to zrobię porządek, bo zobaczcie, jak one brudne, jajka potuczone. Najgorzej te widymy, bo a mewek to już wygląda tragicznie, ale to jest kuźwa taki zadziorny gołąb, że masakra. Czy może go przeniosę gdzieś? Nie wiem. A tam jak go przeniosę, to też będzie się dziował. Zobaczcie, jaki brudny. No jajka potukły. Nie wiem, czy ja przemalować te półki muszę, czy coś kolorami, żeby się nie myliły te gołębie. A w tamtym roku jakoś to było, a w tym roku już drama. <laughs> Dobra. No taki krótki film o wolierowcach. Zresztą jak się chce coś osiągnąć i się naprawdę nie kupuje gołębi z rynku, tylko kupuje gołąbki, jedzie się do hodowcy, kupuje się... O, jest tamta, jasna, o. Na grzybek podleciała. Kupuje się od hodowcy jakiś dobry materiał z gołębnika po to właśnie, żeby coś mieć. Jasne, to tam do ganiania to nie jest tam jakieś ten, ale chodzi mi, nie wiem, no nawet o te mewki hamburskie, nie wiem, nawet widyna ładnego. Ładnego, bo na rynku jest ich setki, jak nie tysiące, tylko że jakie te widyny są, nie? I się wypuszcza i one... No zobaczcie, co się dzieje. No. Kuźwa. Zabić to mało. O, mewki siedzą z powrotem na jajach, ale one dobre, bo gniazda sobie same robią, nie? O, jest tego. Siedzą, nie wiem, mówię, muszę tu wejść. Nawet tego jajka nie podłożyłem, co zniosły. Jeden pocztowy się wyląkł. Z tamtych dwóch jajek to pewno nic nie będzie, bo widzę, że te dwa samce parzą się z jedną samicą. I one po prostu się zganiają z jajek, pewno to zmarzło, no bo co. O, jasna, tam jest. Nie, nie wygląda tak.
Zrobiłem jej znaki czarne. Jemu też zrobiłem, żebym wiedział, który to samiec. Jej założyłem dwie kontrolki z numerem telefonu. Może jak ucieknie, to ktoś zadzwoni. <laughs> Chociaż ja nie chodzę, nie szukam. Zaraz wam. A gdzie ten samczyk jest? Nie wiem. Poleciał. A, tutaj. Tu jest ten samczyk. O. O, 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 o. To jest ten samczyk, co się z nią parzył. Jemu też zrobiłem takie znaczki, nie? No i tak to wygląda. Kto szuka dobrych gołębi, o, też ma znaczki, widzicie? To wie, jak się szuka gołębi. Jak się szuka gołębi, ciężko znaleźć. O, no nareszcie się kuźwa sparzyły. Już tam gruka ten żałobny, ona tam widziałem siedzi. To już na pewno para, bo przecież ile to można parzyć. Nawet taką głupią żałobną albo takiego żałobnika znaleźć. Jak ktoś szuka tam średniaków, czy tam ludzie różne. Właśnie najwięcej się wypowiadają ci, co ja rozumiem, że kochają gołąbki, ale mnie to właśnie dziwi, że całe życie ktoś hoduje go coś, już nie mówię o gołębi, i nie dąży, żeby mieć, nie wiem, ja też, żeby mieć ładne, lepsze, jeszcze lepsze, jeszcze lepsze. O, tam siedzi mała, krótka. Dzióbek trochę długi, ale zawsze mówię, gorszego nie przynosić gołębia od tego, co się ma w gołębniku. O. Ten mewek też tu latał. Unikat. Takiego żółtego to powodzenia życzę komuś, żeby ktoś sobie kupił. On jest tą falową. Jego no, sprzedam, ale <laughs> mówię, mewkę polską to jeszcze się zapłaci ten, ale mewka hamburskiego to... Dobra, tak to wygląda. Pokrótce. Szykuję się do pracy. Miłego dnia życzę. Fajnie Tomek rywalizuje z Hubertem. Szkoda tego Bartka. No, naprawdę ta kuna to... No strasznie to no. Już nie mogłem na to patrzeć. Kuźwa 90 gołębi, żeby mu Zeżarło to. No zeżarło, ale jak ładnie poukładane. No zobaczcie, no. Co tam się dzieje i już. Po tych półkach, kuźwa, te samce. One energii mają, muszę je zacząć wypuszczać, ale wypuszczę je w kwietniu. No za tydzień, który dzisiaj? 25. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Znajdę chwilę czasu w weekend. Ja, żeby mieć wolny weekend, to już muszę planować od poniedziałku. Tamten weekend to już widzieliście, nie nagrywałem, ale to miałem tyle roboty, że dramat. I ogólnie mam dużo pracy, to no może znajdzie się z samcem. Się otworzy, się wypuści. No, a tamte? A tamte tam. Widzicie, sparzyły się i siedzą. Tamten to zakochany, już nigdzie nie ucieknie. O. Zobaczcie pod spodem, jaki siedzi smutny. Jaki podziobany. Dziobią się w te półki, wskakują. Albo to ten, co go trzasły. <laughs> Dobra, na razie, trzymajcie się. Miłego tygodnia życzę. Cześć.